Kurde. Dzień dobry. Siemano, już po w zasadzie rocznej przerwie od Palmir. Widzimy się z powrotem. Widzieliście w międzyczasie parę moich wyjazdów za granicę, szkolnych. Wracamy na stare śmieci. Chciałbym wrócić z nagrywaniem. E, mam nowy sprzęt, bo ja dalej, dalej robię zdjęcia, tak jak kiedyś robiłem. Więc zapraszam was na tegoroczne Palmiry. W tym roku idziemy większym, młodszym składem już. Jestem najstarszy w tym środowisku, które idzie z nami. Stawcie lajka, kurde, suba. Więc idziemy na P K P, lecimy na pociąg. Wyjazd zaczęty genialnie. Zapomniałem kapelusza ze sobą. Mam już kapelusz na głowie. Teraz pędzimy, za siedem minut jest zbiórka. Są gołąbeczki.
Idziesz z nami na Palmiry?
Właśnie się dowiedziałem.
Ale jak to?
E, nie mam kapelusza, nie mam też chusty.
Też nie mam chusty.
No właśnie.
Jak nie macie chusty?
Zapomniałam chusty!
Yy, dlaczego na szczęście to nie moja drużyna?
No nasza to jest twoja też. Znaczy moja, twoja, Bartka.
Nasza wspólna.
No.
Yy, na szczęście nie moja, ponieważ ja będę przejmował H S-ów.
Czekam się. Co? Gówno.
No to współczuję.
Z nią.
No na pewno.
Co nie?
No to współczuję podwójnie.
Tak?
Rok temu tutaj jak, jak byliśmy, to Bartek, nie, Krzy, Krzysiu, bra, brat Bartka nagrywał mnie i ja informowałem was, że będzie Gotuj z Tomokotem, więc w tym roku razem z Bartkiem chciałem was poinformować, że wracamy do Gotuj z Tomokotem, może.
Raz na zachód, raz na wschód.
Wracamy, jeszcze nie zacząłeś.
No mówię. To mówiłem też na początku filmu, że jeszcze nie zacząłem, więc nie ma do czego wracać, więc mogę zacząć na nowo. I Tomków do plecaków. Klasyk. Plecaki się nie dopinają. Zaraz lecimy na autobus.
I, I powstali tytani. I Uranos to niebo. Gaja to e, ziemia. I Uranos e, zapłodnił Gaję i powstały z tego...
Kosmos chyba, a nie niebo.
Jak to zapłodnił?
No nie wiem, no.
Nie można mówić takich rzeczy na harcerstwie.
Przepraszam. Reja.
Julka, rób content.
Tego typu.
No daj mi się rozkręcić!
Okeanos.
Ja dopiero tu przyjechałam!
Lena, ty?
Ja dopiero przyjechałam!
Dzień dobry,
Ale tak
Siemanko.
Państwo na Palmiry.
No jak?
Państwo na Palmiry?
Przez tłumy świateł, oczy zszarzałe nieraz.
Widzowie, dojechaliśmy do Sowiej...
Widzowie!
Dobra, Antek przejmuje vloga.
Siema, siema widzowie!
Mówiłam, że będę robił content!
Dobra, kochani, kochani.
Poczekaj, poczekaj, bo światła nie ma, poczekaj!
Dos- nie no, kurde, dobra.
Bang, bang, bang! Dzień dobry widzowie. Wyszliśmy przed chwilą autobusu, pożegnaliśmy się z naszą ukochaną jedenastą drużyną harcerską chyba. Tak, tak i teraz przeszliśmy sobie na ciemną uliczkę, idziemy sobie drogą, teraz będziemy do naszego noclegu iść. Uświadom to sobie sobie, ty też jesteś Bogiem. Tylko wyobraź to sobie, sobie w pełni poczytalny, z swe odpowiedzialny, ty nieprzemakalny, pędzi tu jak ja, wyprzedza świat realny, nawiedza wirtualny, system binarny, materiał alfa pan.
Wiecie co znaczy, że jak jesteśmy pod znakiem Stara Dąbrowa?
Ale nie wiem. Że doszliśmy do Starej Dąbrowej!
No jeszcze nie.
Oh my god!
Jeszcze z kilometr.
Dobra.
Jo. Całkiem intensywny y, wieczór za nami. Pograliśmy sobie jeszcze chwilę na stołówce, pośpiewaliśmy. Teraz czas iść spać. Jest godzina druga. O szóstej trzydzieści wstajemy. Do zobaczenia. Boże. Jest szósta. Teraz o, siódma jeden. Pobudka była szósta trzydzieści. Chłopaki jeszcze się zwijają.
To nienawidzę wstawać rano.
No a jak tam Antkowi idzie wstawanie? Antek!
Co?
No wstawaj! Rób content.
Ale dopiero wstałam.
Same wymówki. Ja pierniczę. Będzie, będziemy ci robić content, będziemy ci robić content. Ale ja dopiero przyjechałam, ja dopiero wstałam. Dobra, to zbijamy namiot po prostu z nim w środku. No, dziś na śniadanie herbata ciepła, serek łodziaty, pep. Mamy jeszcze mięsko i coś jeszcze do tego. I ke- kepacz. Komu w drogę, temu czas. Idziemy teraz się spotkać z drugą drużyną o jedenastej. Jest godzina chwila po ósmej.
Vlog dzień drugi.
Prowadząca vloga.
Dzień Palmir. Idziemy teraz spotkać się z Jankiem Młodym. A bo było bardzo zimno w nocy. Tragiczne warunki. Tragiczne warunki, to prawda. Pada deszcz. Nie mam kurtki.
Dobra, nic ciekawego.
Aha. O, zaraz ty pewnie powiesz mega ciekawe rzeczy.
Pada deszcz, nie mam kurtki. Idziemy dziesięć kilometrów. O, taka minka.
Cześć, tu Kulka Vlog. <laughs> Kulka Vlog. Założę ten kanał.
A czyli zakładasz swój kanał.
Tak, Kulka Vlog. Właśnie to jest na mój pierwszy odcinek. Czekam z utęsknieniem, Żiżejku.
Ale to wleci do vloga, wiesz.
Dobrze, pozdrawiam. Każdy teraz mówi jedno słowo, vlog, halo, trzy, cztery.
Salamandra. Kazirodztwo.
Auto! Auto!
Lena. Czekolada. Teledysk.
Kochany kołem na oceanie złym. Czy was kiedyś jeszcze ujrzę, czy zostaną mi sny i...
Papier, kamień, nożyce i kto przegra, to co robi? Fikołka, okej? Trzy, cztery. O. O, Julka! No dobra, to trzymaj. To jest problem taki, że...
Ja mam wszystkie ubrania, które mam w tej chwili na sobie.
Stoimy. W sensie teraz siedzimy, niektórzy stoją.
Mam na sobie dwie bluzy, kurtkę.
Tutaj pada. No, jest całkiem chłodno, pada. Nie mamy internetu.
You make the face, I make the sound. Nakieruj na siebie i, i zrób jakąś minę. I teraz jeszcze raz. Co się, no.
To zależne ludzie.
No dawaj, no. O.
Jest strasznie pada, jesteśmy w wiacie. Doszliśmy przed chwilą, wszystko mokre. O, dwunastka przyszła.
Przyszła.
Przy, przyjechała w sensie.
Co za lenie śmierdzące! Cześć, tu Kulka!
I Tomokot!
No! Tylko masz na lewą stronę tą kurteczkę.
Ale ona tego nie rozumie, daj ten aparat.
Nie! Zostaw mnie i mój aparat i moją kurteczkę!
Daj ten aparat.
Mam kurtkę na dobrą stronę, a oni hejtują, zobaczcie.
Tutaj patrzcie.
Ale jeżeli, patrzcie, kieszeń jest w dobrą stronę, tak?
Tu, tu są szwy.
To chyba na tym to ma polegać.
Jest w złą stronę, stronę.
Jak w złom, jeżeli się wkłada rękę?
Patrz, tu są szwy. A dobra.
Jakbyś ty obrócił kurtkę na drugą stronę, to już nie włożył ręki do kieszeni.
Tu, daj, pokaż jeszcze rękawy. Tu wychodzi materiał zupełnie innego koloru.
Ale jaki to by miał sens, jeżeli kurtka przeciwdeszczowa byłaby na tej stronie, jeżeli tu jest ta część przeciwdeszczowa?
O to chodzi! O, i patrzcie tutaj, weź włosy. Patrzcie na klej nasz, na, na suwaku.
<laughs> Faktycznie teraz zauważyłam. <laughs> Dobra, to jest taki design, wy nie rozumiecie, to jest nowa moda.
Ona ją zaczyna. O. Kul, kulka tworzy modę.
Dobra. Tu są wszyscy, widzicie? Tu, tu są wszyscy, a zapytacie, gdzie jest
Ała!
Ale tutaj...
Janek, Kucza, młody?
Najukochańszy, najukochańszy druh drużynowy, uwu.
Ale...
Ja wam pokażę, chodźcie. Chodź, chodźcie za mną.
No gdzie mnie tu włazi?
Zobaczcie.
Jest tak zimno.
Gdzie Antek?
Czuję na kciuku u stopy.
Janek.
Zimno.
Jest generalnie całkiem zimno yy, i zacząłem już wchodzić do jakiegoś stanu, w którym moje podstawowe emocje to śpiewanie pieśni kościelnych, co nie jest naturalne aż tak bardzo. Yy, także no nie wiem.
Aż tak bardzo, okej. Ja też powiem, że jest zimno.
Ja mogę ocenić to, ten makaron w skali od jeden do al dente. Nie, <laughs> nie jest jeszcze al dente.
Super jest. Super Palmiry, pierwsze z dwudziestu. Jest super, jestem cała mokra, głodna, spocona, zimno mi. Jest fajnie, naprawdę polecam. Zresztą e, D W Aventek.
Wiktoria, powiedz mi, tak szczerze, przemokliście też? Widać nas?
Tak.
Ja mam taką aurę, że na mnie nie pada.
No pewnie na ciebie nie pada. Wszystko mokre mam. Jak ci się podobały Palmiry?
Jest wpyte.
Dziękuję wam za oglądanie tego harc... Yy, szyszka, tripa. Do...
Zasubskrybujcie Kulka Vlog.
I do zobaczenia w kolejnym kanale.
Monstrualny krach, krach, nieprzewidywalny.
Jestem Bogiem. Uświadom to sobie, sobie. Ty też jesteś Bogiem. Tylko wyobraź to sobie.
Wyobraź to sobie sobie.
Widzę więcej, wiem więcej, tak to jest mniej więcej. Uczę się sztuki życia, hip-hop to mój sensei. Rzucam tym, a to jak kauczuk. Czysta technika, żadnego fałszu, niuanse. Sensacyjne seanse, w bezsensie sens jest jedynym awans. Balans w naturze, równowagi korekta. Unoszę się ponadto na specjalnych efektach. Cel, S M O K na kartki biel, A N B L O K E J B L L L, lekko jak hel. Napełniam trwogą i zapewniam jak wrogom kontakt z podłogą. Mam dozgonną chęć do równania swym bogom. Ogrom P F K podąża swą drogą. Sięgam na ogon, uwierzysz w co zechcę, a poczujesz jeszcze o tych lepszych dreszcze. Jestem Bogiem. Uświadom to sobie, sobie. Ty też jesteś Bogiem. Tylko wyobraź to sobie, sobie. A, widzę, że ktoś się tutaj ładnie przedstawił słuchaczom przed milionami słuchaczy.
Jezu, nie mogę już iść.
Teraz jestem głodny.
Nie mam płuc. Nie mam przesada.